Zabrze to miasto, gdzie nauka i technologia prężnie się rozwijają. Nic więc dziwnego, że tu, w murach Politechniki Śląskiej, odbywa się czternasta Międzynarodowa Konferencja Naukowa pod tytułem Globalne konteksty poszanowania praw i wolności człowieka.
Staramy się wokół tej problematyki skupić jak najszersze grono słuchaczy, ludzi, którzy są zainteresowani problematyką na przykład migracji, na przykład ocieplenia klimatu, na przykład ekonomii przyjaznej człowiekowi, bo w tym roku właśnie takie tematy w kontekście poszanowania praw i wolności człowieka będą na konferencji poruszane. Co ważne, konferencja od czternastu właśnie lat organizowana jest pod honorowym patronatem Amnesty International Polska i Polskiego Komitetu do Spraw UNESCO. To pokazuje, że problemy, które poruszamy na konferencji, są ważne w wymiarze i krajowym, i międzynarodowym. Przez te czternaście edycji w konferencji uczestniczyli profesorowie, doktorzy, ludzie świata biznesu z takich krajów jak Niemcy, Słowacja, Ukraina, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Białoruś. Także rzeczywiście problematyka praw człowieka jest ważna w wymiarze międzynarodowym i stąd też nasza konferencja znajduje taki szeroki oddźwięk. Tegoroczna konferencja organizowana online skupiła ponad sto osób, z czego bardzo się cieszymy. Były osoby z Ukrainy, z Białorusi, z The London Academy Science and Business z Wielkiej Brytanii. Także jest to rzeczywiście dosyć szerokie grono uczestników.
Konferencja na Politechnice Śląskiej w Zabrzu zawsze organizowana jest dziesiątego grudnia w dzień uchwalenia Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka i dzięki takim spotkaniom jak te, szerokie grono słuchaczy lepiej poznaje założenia tego bardzo ważnego dokumentu.